Ojej, wygląda na to, że mała Emma jest głodna. Uwaga, to nie są ćwiczenia. Natychmiast potrzebujemy pomocy. Kto lepiej sobie poradzi niż babcia? Ona na pewno wie, jak zadowolić swoją wnuczkę. Trzymaj się, Emma. Pomoc jest w drodze. John, jak możesz tak siedzieć, kiedy twoja siostra jest w niebezpieczeństwie? Jesteś jej bratem. A kto lepiej od brata wie, co siostra kocha najbardziej? No dalej, nie ma ani minuty do stracenia. Ojej, wygląda na to, że wołanie Emmy o pomoc dotarło aż do restauracji. Panie kucharzu, czas pokazać, kto tu jest prawdziwym zawodowcem. Nikt nie może się równać z kulinarnymi umiejętnościami szefa kuchni. Wszyscy uczestnicy są na miejscu, a to oznacza, że czas na kolejny niesamowity challenge. Zapnijcie pasy, bo zaraz ruszamy.
Hmm.
Ciekawe, co rysuje Emma. Pączek! To nie lubi pysznego deseru. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, jak nasi zawodnicy poradzą sobie w tym wyzwaniu, a wszyscy są zdeterminowani, aby wygrać. Babcia i szef kuchni naprawdę się zaangażowali. Spójrzcie na szefa, z jaką łatwością radzi sobie z ciastem. Wspaniale. Teraz wlewamy olej, aby pączki mogły się dobrze usmażyć.
Okay.
Co w tym trudnego? Bierzemy to i jak... John, czy na pewno wiesz, jak zrobić pączki? Myślę, że babcia i szef kuchni się o ciebie martwią. Wszystko jest pod kontrolą. Teraz dodajemy oleju. Czy to nie za dużo? Okej, mam nadzieję, że się uda. Babcia i szef kuchni zaczynają wkładać pączki do smażenia. John, twoja kolej. Uważaj, wrzący olej może cię poparzyć. Ostrzegaliśmy cię. Dlaczego wlałeś tyle oleju? Podczas gdy szef i babcia spokojnie czekają na swoje pączki, John staje do niebezpiecznej walki z olejem. Coś mi mówi, że tej bitwy nie wygra. O nie! Zobacz, co się stało z tymi pączkami.
Hmm.
Łopatka rozdrobniła je na kawałki. Jak pokażesz to danie Emmie? Nie martw się, następnym razem będziesz miał więcej szczęścia. A w międzyczasie zobaczmy, co tam u szefa. Wow, jego pączki są tak idealnie równe. Jakie piękne. A co on robi? A, chcę dodać nadzienie. Ten owocowy sos sprawi, że jego pączki będą jeszcze smaczniejsze. A teraz zanurza pączka w polewie. Kładzie na talerz i ozdabia słodką posypką. Wspaniała robota, maestro. A teraz przyjrzyjmy się pracy babci. Jej pączki wyglądają prościej niż szefa, ale czy to znaczy, że są mniej pyszne? Spójrzcie na nie, świetnie. Wygląda na to, że John ma pomysł. Ser? Zamierza zrobić pączki z sera?
Trzeba przyznać, że ten rozciągliwy ser już wygląda całkiem apetycznie. Co on chce z tym zrobić? Rozumiem, foremki do pączków. To genialne. A po co ci to? Wygląda na to, że John postanowił wyładować stres na tej paczce Cheetosów. Ktoś rozumie, co on wymyślił? A, to panierka. Wszystko ma teraz sens. Pozostaje tylko wziąć ten piękny serowy pączek i obtoczyć go w pysznej posypce. Myślę, że John zawsze będzie pamiętał swoją walkę z wrzącym olejem. Dobrze, że jest folia. Wystarczy zawinąć naszego pączka w kawałek folii, właśnie tak i usmażyć na patelni. Nie ma potrzeby używania oleju. Dobry pomysł, John. Ale lepiej nie dotykać tego rękami. Ale fajnie to wygląda.
Hmm.
No to czas na degustację. Zaczniemy od pączka szefa kuchni. Emma doceniła jego kulinarne umiejętności. Pączek babci jest następny. Babcia pewnie nieraz robiła te pączki dla swojej wnuczki, ale z wyrazu twarzy Emmy wynika, że no nie jest pod wrażeniem. I wreszcie pączek od brata. John, mam nadzieję, że twoja siostra doceni twoje wysiłki. Spójrzcie, jak ten ser się ciągnie. No to nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Kto wygra? Szef kuchni, gratulujemy! To prawdziwy mistrz w swoim fachu. Zbliża się druga runda. Co będą musieli przygotować nasi zawodnicy? Kanapkę! Ciekawe, kto tym razem ma większe szanse na wygraną? Szef kuchni? Babcia? A może? Ej, co robisz, John? Zadanie polega na zrobieniu kanapki, a nie na zjedzeniu wszystkich składników do niej. John chyba chce zrobić słodką kanapkę. Ciekawe, co do niej doda oprócz nutelli. Pianki marshmallow, batoniki czekoladowe i jeszcze różne słodkie syropy. Wyszło naprawdę super, to prawdziwa słodka bomba. Ciekawe, czym odpowie babcia.
Hmm.
Myślę, że zrobi kanapkę z szynką. Mmm, pyszota! Na patelnię wrzucamy chleb. Na wierzchu kładziemy szynkę, ser i bekon. Dużo szynki, sera i bekonu. Co za zapach, można sobie tylko wyobrazić, jakie to będzie pyszne. Ale szefowi chyba nie przypadły do gustu kanapki konkurencji. Zobaczmy, co wymyśli. Zaczął od chleba. Teraz kładzie świeżą sałatę i pomidory. A co to jest? To przecież ślimaki! Babcia kręci nosem. Ale to przecież przysmak podawany w restauracjach z wyższej półki. Wykwintne jedzenie dla prawdziwych smakoszy. Najpierw podsmażamy ślimaki na patelni i ostrożnie kładziemy je na kanapce. Ale wygląda na to, że szef kuchni nie zamierza na tym poprzestać. To przecież ośmiorniczki. Babciu, lepiej na to nie patrz. Ośmiornicę smażymy na głębokim tłuszczu, a teraz dodajemy ją do naszej kanapki. Ale to jeszcze nie wszystko. Ser! I to nie byle jaki, to ser pleśniowy.
Ma niezwykły aromat. Trzymajcie babcie! Tymczasem szef kuchni tarkuje ser. Myślę, że kanapka jest już prawie gotowa. Mam nadzieję, że Emma doceni to arcydzieło wysokiej kuchni. Przecież szef kuchni nie na darmo tak ciężko pracował. Wygląda na to, że kiedy nasi kucharze gotowali, ktoś zdążył zgłodnieć. Dobrze, że zawsze pod ręką jest tabliczka czekolady. Tylko nie wygląda zbyt dobrze. Ale John wpadł na pewien pomysł, jak to naprawić. Wrzucamy kostki lodu do miski, zalewamy je wodą. A, chyba wiem, co on kombinuje. Do miski wlewamy roztopioną czekoladę i tadam! Piękna i smaczna ozdoba do kanapki gotowa. No to czas próbować, Emma. Która kanapka podoba ci się i smakuje najbardziej? Zacznijmy od kanapki szefa. Tylko prawdziwy smakosz doceni wyrafinowanie i wyjątkowość tego dania. I Emma chyba raczej nim nie jest. Ośmiornica, ślimaki, ser?
Wow!
Okropność! Może kanapka brata bardziej jej posmakuje. Myślę, że każdy wielbiciel słodyczy pokochałby taką kanapkę. Ile tam pianek, czekolady i syropu! Emma doceniła danie Johna. Została już tylko kanapka babci. Co może być lepszego niż połączenie sera, bekonu i szynki? No oczywiście, że to nasz zwycięzca. Sorry chłopaki, ale nic nie przebije babcinych kanapek. To czyste, zasłużone zwycięstwo. Ciekawe, co nasi zawodnicy przygotują tym razem. Będą to jajka.
Okay.
To takie proste danie, a jak różnie można je przygotować? Zacznijmy od babci. Będziemy potrzebować oleju i lepiej go nie żałować. Ja też mogę trochę dostać? No pewnie, proszę bardzo. Ups, wygląda na to, że ktoś tu nie wie, jak używać butelki z olejem. John, wszystko zalałeś, mogłeś po prostu zapytać. Podczas gdy John stwarza sobie problemy, babcia zaczyna smażyć jajko. John postanowił robić to samo, co ona. To nic skomplikowanego. Nic skomplikowanego, mówisz. Babcia już nakłada jajka na talerz. A co z szefem? Jak zawsze wymyśla coś niezwykłego i fajnego. Ważne, aby tym razem nie dodawać ślimaków i ośmiornicy. Yy, brzoskwinie? Szefie, jest pan pewien? No dobrze, będziemy musieli po prostu zaufać profesjonaliście. Ym, pokocha moje popisowe danie. Ten sekretny przepis jest tajemnicą od tysięcy lat, a moja restauracja robi go tylko na specjalne okazje. Bellissimo. Nic nie rozumiem, ale wygląda całkiem ciekawie. A jak tam twoje danie, John? Ktoś zamawiał pokaz ognia? Ostrożnie, nie poparz się. No nie wygląda to najlepiej, ale chyba mimo wszystko będziesz musiał podać to siostrze. No to czas na degustację. Zacznijmy od babcinej porcji. Stara dobra klasyka, nic wymyślnego, ale też nic zbędnego. Co to ma być? Poważnie? Ble, to jest do bani. Warto było spróbować. A co Emma powie na arcydzieło szefa kuchni?
To jest naprawdę pyszne. Szef kuchni jest dziś naprawdę dobry, to świetne danie. Szef może i wygrał dwa wyzwania, ale jest jeszcze jedno. Tym razem będzie to sałatka. Wygląda na to, że dla babci i szefa jest to bułka z masłem. A co z Johnem? Ojej, powinien poćwiczyć krojenie warzyw. To było słabe. Babcia mu pokaże, jak to się robi. Patrz i ucz się, John. Widzisz, jak równo pokrojone są te pomidory? Rozkładamy je na liściach sałaty. Super! I oczywiście dodajemy pierś z kurczaka. Pachnie niesamowicie. Dodajemy ją do sałaty. Oczywiście trudno tym zaskoczyć szefa kuchni, ale przecież to jego zadanie, by nas zaskakiwać, prawda? Bierzemy troszkę świeżych zielonych ziół, olej, wrzucamy to wszystko do blendera i mieszamy. Jak zwykle w przypadku dań szefa, nic nie jest dla nas do końca jasne. Ale na tym polega jego kunszt. Teraz wlewa płyn na patelnię i bierze strzykawkę? Szef nie przestaje nas zadziwiać. Skąd on w ogóle bierze te pomysły? Jak pięknie, co za finezja, szefie! To niewiarygodne. Teraz bierzemy liście sałaty, rwiemy. Okej, teraz pomidory. Co to? Cóż za oryginalny sposób krojenia. Szef chyba skończył. A co z pozostałymi? Babcia tak oryginalnie nie kroi, ale też wygląda pysznie. John, czy ty nadal siekasz warzywa? Musisz przyspieszyć. Ojej, ale nie tak szybko. Babciu, czy zamawiałaś maseczkę z ogórków?
What?
No pokaż, co ci tam wyszło, John. Ojej, to nawet nie stało obok dania szefa kuchni. Wygląda na to, że John ma kolejny genialny pomysł. Guma do żucia? Z gumy przecież nie zrobisz sałatki. A jednak wygląda na to, że właśnie to zamierza. I to nie tylko z gumy. Żelki? Pianki marshmallow? Myślę, że Emma doceni taką sałatkę. No właśnie, zaraz się dowiemy. Od czego by tu zacząć? Spróbujmy tej dziwnej rzeczy, cokolwiek to jest. Ojej, co to za ohyda?
Okay.
Sałatka babci jest następna. Wygląda bardzo, bardzo apetycznie. Co myślisz, Emma? Wydaje się, że spodobała jej się sałatka Johna. Czy to miłość od pierwszego wejrzenia? Tak, mamy zwycięzcę, John. W końcu ci się udało. Gratulacje!
Oh my.
Czy mogę prosić o uwagę? Najpierw chcę zjeść soczysty stek. Prościzna. Robi się. Nie ma problemu. Zrobię najpyszniejszy stek i w dodatku najszybciej. Przekonamy się o tym. Szef już działa. Więc ja muszę przyspieszyć. Co on tam robi? Olej? Nic trudnego. Mogę nawet nalać bez patrzenia. Ostrożnie, kochanie. Babciu, przepraszam. Nie można bawić się jedzeniem. Co oni mogą niby ugotować? Tylko ja to potrafię. Też tak umiem. Wystarczy, że podrzucę stek wysoko do góry.
Patrzcie! Oj, zapomniałem go złapać. Wnuczku, musisz być ostrożniejszy. Patrz. Ostrożnie kładziemy stek na patelni, przewracamy na drugą stronę i otrzymujemy złotą skórkę. Moja skórka będzie bardziej złota niż wasza. Wow! Patrzcie, to będzie próba numer dwa. No i gdzie jest mięso? Ojej, yy, chwileczkę. Kurczę, teraz mięso jest całe brudne. Niby jak można je zjeść?
Oh.
Wiem. Jeśli zaleję stek keczupem, to nie będzie widać brudu. Idealnie. Wnusiu, nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Mój stek wyszedł idealny. Jak zawsze, muszę tylko dodać troszeczkę pieprzu i gałązkę rozmarynu. Babciu, ty nic nie wiesz o dekorowaniu dań. Złoto! Co może być lepszego niż złoty stek? Pokroję na mniejsze kawałki i dodam morskiej soli. I gotowe! Hmm. Dobra, próbujmy. Co to jest? Czy wy chcecie mnie otruć? Alex, to twoje? Nie ma mowy, żebym to jadła. A ten stek wygląda przepysznie. Mmm, niesamowite. Został jeszcze jeden. Wow, czy to jest złoto? Szczerze mówiąc, smakuje tak sobie. Nawet nie będę tego dojadać. Oto nasz zwycięzca. Wygrałam, wiedziałam. No, co tam mamy dalej? A teraz czas na deser. Chcę croissant. Twoje życzenie zostanie spełnione. Mam nadzieję, że tym razem uda mi się wygrać.
Oh.
Wow, babcia jest dobra. Mam mrożone rogaliki. Może podzielisz się ze mną?
Okay.
Super, dziękuję. Jeszcze tylko trzeba włożyć je do piekarnika i już prawie gotowe. Nie ma mowy. To nie dla mnie. Prawdziwi profesjonaliści nie korzystają z gotowych składników. Tylko świeże produkty. Zagniatamy ciasto. Nawet tego nie umiecie. Prawie gotowe. A teraz wałkujemy. Smarujemy masłem i kroimy tak, aby rogaliki miały idealny kształt. Super. A teraz wstawiamy do piekarnika.
Ekstra.
Cool.
O, babciu, czy ty przez cały czas miałaś nutellę? I nic nie powiedziałaś? To idealny dodatek do moich croissant. Ale pyszne. Czas wyciągać rogaliki. Nie przetrzymaj ich za długo w nosie, bo się spalą. Co to za zapach? O nie! To moje rogaliki! Są spalone!
What's the matter with you?
No cóż, teraz to tylko węgielki. Kate na pewno tego nie doceni. Nie denerwuj się tak, jeszcze wygrasz. Tu jest tylko jeden zwycięzca i jestem nim ja. A oto moje mistrzowskie rogaliki. Pozostaje tylko ładnie je podać. Dodam bitą śmietanę, owoce i trochę cukru pudru. Gotowe. Zobaczmy.
Hmm.
Oj, co to za węgielki? Alex, czy ty znowu próbujesz mnie otruć? Nie będę tego jadła. A te rogaliki wyglądają całkiem smacznie. Spróbujmy. Są niezłe. Wow, ale te są takie piękne. I pyszne, po prostu niesamowite. To jest zdecydowanie zwycięzca. Sprawiedliwość w końcu zatriumfowała.
Hmm.
Proszę o uwagę. Przydałby się jeszcze jeden deser. Pankejki? Łatwizna.
Hey!
Babciu, nie zasypiaj. O, co mnie ominęło? Pankejki? To jest proste. Spróbuję.
Cool.
Ciasto jest idealne, co oznacza, że pankejki wyjdą niesamowite. Nadchodzi pierwszy z nich. Gotowy? Co za aromat!
No.
No nie wiem, to zwykłe ciasto, co w nim takiego wyjątkowego?
Oh.
Ale mam pomysł, można sprawić, że będzie wyjątkowe. Dodam barwników. I będę miał najbardziej kolorowe pankejki na świecie.
Uh-huh.
Świetny pomysł. I pierwszy naleśnik gotowy. Zostało jeszcze kilka do upieczenia. Raz, dwa, trzy, świetnie! Brakuje tylko odrobiny masła. I oczywiście syropu klonowego. Apetyczne? Jeszcze jak!
Hmm.
A czym ja mam ozdobić swoje pankejki? Wiem! Kremem marshmallow. Nada się.
Jaki pyszny! I kładę go na moich wybitnych pankejkach. A teraz posypka. Super! Dobra robota, wnuczku. O nie, no nie oddam swojej wygranej. Mam sekretny przepis. Najpierw ugotuję jajko paszot. Teraz sałata i kiełbaska. Właśnie tego trzeba. I jeszcze dorzucę bekonu. Teraz kładę jajko z wierzchu. Idealne pankejki gotowe. No dobra, spróbujmy. Zacznę od tych. Są naprawdę dobre.
Hmm.
A teraz może te pankejki? Są takie wesołe i kolorowe. I są też smaczne.
Yummy.
Cool.
A co to jest? Wygląda dziwnie. No ale dam im szansę. Chociaż nie, nie dam. I tak mamy już zwycięzcę. Tak, zwycięstwo jest moje, super! Dobrze wam idzie. E, możecie zrobić mi lody? Szef kuchni może zrobić wszystko. Nie ma problemu. No to do dzieła! Tym razem będę miała najlepsze i najpyszniejsze lody w historii. W tym celu trzeba odpowiednio posiekać tort. Jaki apetyczny! No to robimy! Raz, dwa, trzy i gotowe! Prościzna. Ostrożniej! Dostałam prosto w oko. Przepraszam. O, patrz, szef kuchni już prawie kończy. Podczas gdy wy sobie plotkujecie, najsmaczniejsze lody świata będą za chwilę gotowe. Dodam tylko skórkę z cytryny i kilka truskawek. A teraz trochę efektów specjalnych. Tadam! Gotowe! Wow, to prawdziwa magia! Brawo! Ale wygląd nie jest tak ważny jak smak. I na pewno moje lody będą najsmaczniejsze. Bo zawsze robię je z miłością. To jest to, gotowe. Miłość, piękno to wszystko jakieś bzdury. Im słodsze, tym smaczniejsze. Takie jest moje zdanie. Dlatego dodam bitą śmietanę. Dorzucę z wierzchu cukierki i ciasteczka Oreo. Skittlesy będą idealne. A z wierzchu poleję polewą czekoladową. Nie przesadzasz, wnuczku? Zobaczmy. Co to jest?
Oh my.
Wygląda niesamowicie. Ale czy to jest smaczne?
What?
To mięta? Fuj, wyjmę ją. Spróbuję. Nie, no nawet brak mięty nie uratuje tych lodów.
No.
A może te będą dobre? Wyglądają ciekawie. No niezłe, ale nie rewelacyjne.
Oh. A co z tymi? Wyglądają fajnie. Mmm, super, słodkie i takie dobre. A nie mówiłem? To był challenge kulinarny na kanale Parara. Do zobaczenia wkrótce.